Dzień dobry. Jeszcze się z Wami nie witałam. Zjadłam przepyszną grzankę. Po prostu zapomniałam już, jak może smakować właśnie taka grzanka z awokado, z pomidorem. Po prostu, o, pyszne to było. Posprzątałam po tym śniadaniu, bo taka jedna grzanka, a tu patelnia, jakieś noże, deski, miski. Masakra. Ogarniałam i mówię, przygotuję sobie na zupkę taki podkład z podsmażonych warzyw. Tu jest marchewka, seler, cebula. Na oleju podsmażam i zaraz tutaj wrzucę też czosnek. I po prostu mam ochotę na jakąś zupę, ale jeszcze nie wiem jaką. Nie mam za dużo składników, także będzie to kombinowana wersja. A w ogóle dzisiaj będzie 30 stopni, a mi się chce zupy, także tak. Ja tak mam. Czasami właśnie w taki upał chce mi się grochówki albo fasolowej zupy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wczoraj wieczorem jeszcze poszłam narwać sobie czereśni, bo rwałam czereśnie, dałam znajomym, mamie, teściowej. No i mówię, a pójdę sobie jutro narwać czereśnie dla siebie. No i poszłam właśnie i było tylko tyle. Szpaki wszystko zjadły i właśnie wszystkim takie ładne misy. Tam będziecie mieli gdzieś urywki, ile było tych czereśni, jakie były ładne, a mi zostało tylko tyle. Godzinę później opierdzieliłam już spory kawałek. Tu I już sobie miejscówkę przygotowałam tam, kocyk na później. <laughs> Dobra, robię jeszcze to i później przejdę. Później zrobię przerwę i jeszcze mam przód domu do skoszenia. Tyle samo jeszcze. Podwórko. Ja już na kocyku. Tararira. Pokosiłam i miałam sobie zostawić na 2 dni. Jedną połowę i drugą, ale opierdzieliłam całość. O, jestem z siebie dumna. I rano sobie właśnie umyłam włosy i nakręciłam sobie z tyłu, to znaczy nakręciłam, dałam sobie taką spineczkę. Ok, i teraz sobie to rozpuścimy. Trochę jeszcze są mokre, ale fala jest. Dosuszę sobie na suszarce i będę szła do paczkomatu, bo muszę wysłać kurteczkę, bo sprzedałam taką skórzaną z Zary. I może wejdę też do sklepu, zobaczę. Ale by spadło. Odziałam taki kombinezon. Krótkie spodenki są i tutaj tak ładnie wygląda. Właśnie nie wiem, czy nie za bardzo jestem rozgogolona, ale w dupie. Wezmę sobie taką końcówkę. La, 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 la. I machnę sobie tutaj. Montuję włosek ujarzmiony. Taka, ja ją też zakupiłam na Vinted, ale jest rozmiar L, ale bardzo mały i także musiałam ją sprzedać. No i będę szukać dalej czegoś innego tutaj. O, przepraszam. Tutaj jest mokre, bo wyczyściłam tutaj trochę tak chusteczką tutaj te boczki. Także pakujemy oczywiście firmową torebkę i lecimy dalej. Tak. O Jezu! Paczka zapakowana. Powiem Wam, że jakoś mi tak słabo jest od rana, w ogóle tak się czuję źle. Skosiłam tą trawę i Pyknęło mi 13 tysięcy kroków. To jest mega ekstra, bo chciałabym znowu troszkę się odchudzić. Mam 70, miałam już 68 na wadze, czyli dyszkę. W grudniu w tamtym roku miałam 78 i już miałam 68, ale dobiłam do 70 znowu i może chciałabym mieć te 65 i tak myślę, co tu zrobić. I mówię, może znowu zacznę robić właśnie te kroki, minimum 15 tysięcy kroków dziennie. I wtedy trochę mniej jeść. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ale właśnie tak, nie wiem, mam takie loty właśnie. Raz mi się chce, raz mi się nie chce. No, a wracając do tego koszenia, to obrobiłam to wszystko. Miałam to rozłożyć na 2 dni, ale mówię, a pyknę za jednym razem, żeby już spokój mieć. I tak mnie zmogło teraz, że szok. Idę szybko do tego paczkomatu, bo pewnie pani czeka na kurtkę. Nadam ją i jeszcze tak patrzę, miałam powiedzieć, że ja teraz będę odpoczywać, ale tak patrzę na ten mój salon i coś bym tutaj przestawiła znowu. Też tak macie? To jest za dużo wolnego czasu. Przestawiłabym sobie właśnie stół pod okno i kanapę właśnie bym wtedy tak zrobiła inaczej. Ale zobaczę, jak przyjdę z tego sklepu i z paczkomatu, czy mi się będzie chciało. Jeszcze myślę o tej zupie właśnie, co tutaj wykombinować. I znalazłam w zamrażarce brukselkę. Nie całe opakowanie, tylko pół i może dodam do tego ziemniaki i śmietanę i zblenduję i będzie taka zupka, taki typowy krem może. Właśnie mam ochotę na taką miskę zupy. Jest 30 chyba stopni na dworzu, upał. Widać też po moim ubraniu, ale normalnie mam ochotę na taką gorącą zupkę i obejrzenie czegoś fajnego w telewizji. Tak chyba zrobimy. Bajko, do zobaczenia przy paczkomacie. A, jeszcze nie, jeszcze wiecie co? Właśnie sprzedaję te łachy na Vinted, żeby troszeczkę sobie zarobić pieniędzy. I mówię, nie będę wypłacała z tego koszyka nic i nie będę nic zamawiała, ale wieczorem, 2 dni temu, wskoczyła torebka i oczywiście nie było tam nazwy podanej, tylko było brak nazwy albo inna marka w opisie, ale to była Louis Vuitton, ta Neverfull.
I kosztowała 20 parę złotych i był stan dobry. Nie wiem, co mi przyjdzie, ale zamówiłam tą torebkę. Ma normalnie w środku logowanie. Pewnie to jest tam jakaś podróba, ale kurczę, nie mogę się doczekać tej torebki i czekam po prostu, aż ona przyjdzie. I będę sobie chodziła w takiej, a co? Kto mi zabroni? W takiej, z taką podróbą. Kolor był brązowy, a w środku nie była cała czerwona. Dobrze nie było widać na tych zdjęciach, tylko była taka, nie wiem, taka trochę może różowy był w środku, no nie wiem. Mam nadzieję, że przyjdzie ładna jakaś i będę sobie jak paniusia chodzić z taką torebeczką Louis. To chciałam Wam powiedzieć. I jeszcze właśnie na Vinted ta pani, która sprzedawała tą torebkę, była tak miła i napisała, że to jest jej pierwszy raz i w ogóle to tam powiedziałam jej, jak ma tą etykietę wygenerować, ale właśnie nie wiem, czy to nie będzie jakaś podpucha i przyjdzie mi po prostu jakieś coś, jakieś gówno. No ale 20 parę złotych to nie jest dużo. Będę miała taką Louis. Pokażę Wam, jak przyjdzie oczywiście. Mam nadzieję, że to będzie jutro, bo pani wczoraj wysłała tę torebkę. Dobra, już nie gadam, idę do sklepu i paczkomatu. Pa! A tu jeszcze moja paczuszka. Ale duży karton. Dzień dobry. Po robocie należy się orzeźwienie z oranżadą Helenka. Bardzo proszę. Ale będzie dobre. Otwieram paczuszkę. Tu jest moja oranżatka. Jest przesmaczna. Duży taki karton i w środku mamy te dwa antyperspiranty. Wzięłam taki werbena i piżmo to było chyba. Czekajcie. Piżmo, tak. I ten był dedykowany dla panów, ale ja lubię zapach piżma, także spróbujemy sobie takich kulek. Najpierw oranżatka.
<clears throat> I zrobimy z tych gałęzi aranżację. Zobaczę, czy ten wazon najpierw tutaj będzie pasował. Może się przewracać, ale spróbujemy. Czy te gałęzie będą sięgały? Uwielbiam robić właśnie takie aranżacje z tego, co mam na podwórku. Nie wiem, czy to się zmieści tam. Spróbujemy to wsadzić. Ej, weszło. Dobra. I jeszcze damy tam może to z szyszką. Zobaczcie, urwałam taką z szyszką gałąź i ona by mi pasowała z tej strony. Próbujemy. Próbujemy. Jest. Właśnie zależało mi na tym, żeby dotykały wody, żeby były zanurzone. Dobra. I mamy pierwszą aranżację. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w całości. I jeszcze te dwie gałązki gdzieś. O, moja kicia. Jest bardzo duże zainteresowanie przez moje koty. Zawsze przynoszę coś do domu, to po prostu mega, mega wielkie zainteresowanie. I jeszcze tak, znalazłam taki wazon. On jest z Chińczyka, kosztował 25 zł właśnie i zawsze jak jestem w mieście, to zapomnę zajść tam i kupić jeszcze jeden, bo jest po prostu prześwietny. Jest taki, wiecie, w paseczki. I tutaj właśnie wrzucę tą gałąź. Tak wcisnę ją. Bo ona jest jedna i taka trochę przekrzywiona, żeby tak sobie pięknie tutaj stała. Zastanawiam się nad tą drugą, żeby jeszcze tutaj nie zrobić razem takiej aranżacji. Ale zobaczę, czy to będzie w ogóle do siebie pasowało. No może. Czekajcie. No, nie pasuje, ale chyba może być. No zostawię to tak. I teraz tak. Przestawiam ten stół, bo nie wytrzymam po prostu. Dobrze, że mam tutaj płytki, a nie panele, bo tak to bym sobie nie przestawiała tych mebli, bym po prostu przestawiała całe panele. A tutaj razem z krzesłami jadę. Zator się zrobił.
A to z tamtej strony właśnie. Chyba tutaj coś. Trzeba lekko podnieść i lecimy dalej. Wszystko zasłania jest moja bubuniu. Moja bubuniu. Moja grubaśko ty. Przytyłaś. Czekaj. O. Dobra, teraz tak. Ustawię sobie tu krzesła i kanapę, poodkurzam i będę wtedy zadowolona. Nie, wtedy pójdziemy robić zupkę. Zmęczyłam się. Przestawiłam stół i kanapę. I teraz poskładam koce. Dobra, i tyle brukselki miałam zamrożonej. Dałam tutaj ziemniaka, wlałam wodę i ugotujemy to do miękkości. Przyprawy to sól, pieprz, kurkuma i czosnek granulowany. Na koniec śmietanka 18, taka słodka. Idę teraz dokończyć odkurzanie w salonie. Jezus, spadam na twarz normalnie. 16:15. Zupa się ugotowała, dodałam tutaj śmietanki i blendujemy. Już nie mogę się doczekać, aż ją zjem i usiądę sobie na kanapie. Ja zawsze próbuję i sprawdzam, czy nie trzeba doprawić. Co tu dodać? Może jeszcze tej śmietany? Właśnie mówiłam o tej słodkiej osiemnastce. Dobra.
Biorę swoją ulubioną miskę. Nie będę tutaj całej wlewać, ale muszę mieć taką dużą. Perspektywa tutaj się zrobiła. Zobaczcie. Można sobie telewizorek oglądać i wcinać. Do tej zupy można dodać na przykład grzanki, jajko, jakieś zielsko, oliwę, polać śmietaną, dać pestki. I ja zawsze tak robię, ale teraz mi się tak naprawdę nie chce, bo padam po prostu na R, Y, I. I zjem to i najwyżej, nie wiem, później sobie coś taką lepszą tą zupkę zrobię. I chyba przeniosę się na kanapę z tym. Przepyszna. Nigdy nie robiłam właśnie z samej brukselki i ziemniaków, a jest naprawdę bardzo dobra. Taka słodziutka. Jak lubicie brukselkę, to zróbcie sobie, polecam. Chyba tutaj spędzę swój najbliższy czas. Jest cudownie. Cudownie. Zrobiłam taką aranżację tutaj. <laughs> Co ty robisz?